Hej, jestem Maja.
Hej, jestem Jula.
Dzisiaj w odcinku będziemy robić laptop. E, taki właśnie oto laptop.
I on się nazywa Mój Pierwszy Laptop.
Tutaj jest namalowane, tutaj się na tablecie pokazane, że, nama, że są pod dołu namalowane coś na jakim numerku i tam się wpisuje numerek. No i no i no i jak się wpisze, to tam są różne zadania, dodawanie chyba i baloniki. No i chyba muzyka. I myszka jest do tego.
Ale ładne.
No. Plus trzy latka. To są wszystkie dzie- to jest na wszystkich dzieci, które mają więcej lat lub niż trzy.
Siedem.
To jest po polsku i angielskim. Że to jest po polsku i angielskim. Po polsku i angielskim.
Czyli po polsku i po angielsku można wybrać.
Tak. Polska lub angielski. Mój pierwszy laptop. Mój pierwszy laptop.
I to może być też na dziewczyn i na chłopców. I tutaj jest napisane po angielsku i, i jest podkreślone, jaki to jest kolor. A my akurat chyba mamy pink, czyli że różowy laptop.
Laptop. Jest jeszcze niebieski po, po drugiej stronie pokazany.
Jeszcze jest
Na chłopaków, a tu jest na dziewczynę. W środku zaznaczone na pingwin, to jest w środku na niebiesko.
No to Maja, może to otworzymy, co?
Okej.
Tak, na drugą stronę.
Ja wyciągam myszkę.
A ja sama.
Fajna. Wyciągnij laptop. Tak, odłożę na bok.
Mamy
Tam była instrukcja, no i myszka i tablet. O kurczę, jaka długa. Troszkę tego tam jest. Ale jak chcecie, tu jest pokazane, że najpierw trzeba tutaj włożyć baterię. My akurat, e, my akurat już mamy tutaj włożoną.
Może doczepimy myszkę?
Dobra, doczep.
Widać.
Dobra, okej.
Może otworzymy?
Doczepimy. Okej. Otworzymy?
Pierwsze.
E, to się chyba nadusza na ten znak, zobaczę. O! I tutaj chyba teraz będzie trzeba wpisać numer. Może wpiszę jeden, to...
Nie, najpierw im pokażmy. A to chyba ścisza, podgłaśnia, zegar, zegar, a to?
Uuu, ile tutaj jest programów.
Także to
Tutaj są zaznaczone numerki, więc... Więc
chyba to jest, chyba to są różne gry.
pokazane ile jest programy.
Chyba to są różne gry.
O! A tutaj się pojawiło takie, o i chyba trzeba wpisać liczbę, to ja piszę po kolei, będzie prawie zero, jeden.
Chyba tak.
Baloniki A, B, C.
Chyba tak. Hmm, co to jest? Może chyba trzeba wpisać E.
A,
O, fajne.
trzeba włączyć literkę taką, jak nam pokazuje.
Znów na A z gry.
Hmm?
Może mogę teraz jadko?
A, a.
Mhm.
To może tutaj się E, S, S. O, to może włączę zero, dwa.
A, poszukiwanie liter.
Teraz wpiszę zero, trzy.
Hmm. Co to jest za gra? Hmm.
O co w tym chodzi? Teraz piszę zero, cztery.
No chyba musisz tutaj wpisać zdania.
A tutaj chyba było U,
Nie, chyba Ż. Ż. Tu jest Ż.
Ż, O. Nie, chyba tutaj się trzeba skupić.
Nie mogę, jak to było?
Masz myszkę.
Ła, kurczę, chyba trzeba się skupić. A, A. N. Jej!
O.
Au.
Tu. Ty. Ty. Tu chyba jest.
Jej!
Jej! Dobra. Sześć chyba.
Baloniki chyba.
Chyba nie.
No, niech to będą baloniki.
Z! Musisz szybko wcisnąć, szybko! L, L, L. Wciskaj, wciskaj! Wciskaj! E, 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 E. Raz, dwa, trzy. Ty, ty, tata.
Ty.
N.
N.
M.
N.
S. S, szybko, szy, S, S. O nie.
G.
G.
M.
Nie uda ci się. My!
B, B, B. X. Teraz weźmiemy.
Siedem. Hmm, co trzeba zrobić? Nie możesz pozwolić, żeby cię dotknęło.
O kurczę. To może kurczę rybki, łowienie rybek. Chętnie sobie złowię rybki twoje. Nie jak rozumiem. Żaba.
Żaba.
Z A B A.
Ż. Teraz L.
Mm.
Mama. Jeden, cztery,
Wow.
Zebra.
Co by teraz zrobić? Nie, zeta. No. No, musi dać w bok, no ktoś ma wpisaną liczbę. Z tych się wybiera. Więc kolejną grę, no tylko
Ej,
Ej, coś tu mam po angielsku,
przełącz mi się na polski. Tylko gdzie to się robi?
Y, O, L, S, K, I. Sprawdzę. Jeden, sześć.
A, żaba.
A żaba.
Żaba.
Żaba. Wow, mój po polsku.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden.
Dwieście. Dwa, zero. Dwieście. Baloniki chyba. Trzy, cztery, pięć.
Pięć. Dobrze. Cztery.
O nie.
Aha. Cztery, sześć.
No. Cztery.
No nie.
No.
Osiem. Dobrze. Osiem. Dobrze.
Nie. Teraz piszemy dwa, sześć. Gra chyba w baloniki.
Gra baloniki już dawno.
Jej! Teraz może weźmiemy zero, trzy, trzy, zero. Trzy, zero, trzy, zero. O, jakieś mieszkanko chyba. Górę, górę!
Nie, w dół!
Nie!
W bok. Co ja tutaj robię? R, Y, Y, T, Y, R, Y, Y, T. W bok. W bok, w dół.
To...
Na dół. Ja się pogubiła.
Mm, święty. Nie!
Nie musisz, musisz, nie możesz się pozwolić. Musisz je znaleźć. Muszą one dotrz, dotrz. A, to daleko w bok.
Nie mogę ich dotknąć, ja nie jestem mamie dotknąć.
<laughs> Nie zrozumiałam początku. Uważaj. W bok, w bok!
Tutaj bardzo
Bardziej, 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 bardziej!
Nie, Jula!
To sama.
Dla baloniki!
Tutaj trzeba zbić balony.
Tutaj trzeba zbić balony, więc patrz, chodź, chodź. Akcja! Bim! O kurka!
<laughs>
O jacie, ale był odgłos bicia balona.
Ten był. Jaki był ten wąż Majka?
Wąs.
Takie wąże?
Pięć, pięć. A nie to to.
Pięć.
To było fajne.
Najbardziej mi się podobało wszystkie, ale najbardziej to wąż i balony.
Mi to samo, co tobie się podobało najbardziej. Zadania były bardzo łatwe.
Ale niektóre trudne, bo niektóre nie wiedzieliśmy, jak zrobić.
No tak. A tutaj taki kabelek, no i jak się na przykład coś wlobi i chce się przesunąć, no to tutaj można naduszyć zamiast na ten guzik na Tutaj naciska się guziki do zmienienia. E, tutaj się naciska jak tutaj teraz będzie na przykład angielski. No i jak się teraz na duszę, to będzie polski. La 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 la. Bardzo polecamy to
Polecamy to wszystkim innym dzieciom, koleżankom i kolegom. No i z tego można się dużo nauczyć.
No i dużo się bawić. Pa! Dajcie łapkę w górę i witaj i pa do kolejnego razu, do kolejnego odcinka. Pa!